Witam serdecznie na uroczystości otwarcia Centrum Zrównoważonego Rozwoju i Ochrony Przyrody z siedzibą Ochotniczej Straży Pożarnej w Cegłowie. Jest to pierwsze wydarzenie w ramach gminnych obchodów trzydziestolecia powstania samorządu terytorialnego w obecnej formule.
Szanowni Państwo, trzydziestolecie samorządu terytorialnego w Polsce obchodzimy dzisiaj. Rozpoczynamy te obchody z wysokiego C, właśnie tym otwarciem tego obiektu, który myślę, że robi różnicę, spełnia marzenia i to, co mówiłem na otwarciu naszej hali widowiskowo-sportowej, to kolejne marzenie zostało dzisiaj spełnione, zostało urzeczywistnione. Gmina Cegłów rośnie w siłę. Marzeń mamy jeszcze bardzo, bardzo dużo, ale też nadzieja i optymizm w tym dzisiejszym dniu, że, że kolejne marzenia w kolejnych latach będą realizowane. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, że w takim momencie wielkiej radości mogę z wami być tutaj, wielkiej radości i dumy, bo to naprawdę niezwykłe miejsce. I ten opis sytuacji w jednym miejscu się nie udało. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska nie widział tej potrzeby, okej. Ale w tym samym dniu przyszło to wsparcie z samorządu wojewódzkiego. Dziękuję panie marszałku, dziękuję pani marszałek, bo to, to pokazuje też wyczucie tematu. To jest niezwykle pozytywna osoba, która potrafi zapalać i dodaje bardzo dużo optymizmu. Dziękuję, że taki jesteś i myślę, że, że mieszkańcy to doceniają. Ja to bardzo doceniam i bardzo ci za to dziękuję. Wszystkiego dobrego, gratuluję serdecznie.
Są takie chwile, które są kwintesencją w ogóle samorządności. To dobrze, że pan wójt nawiązał do tego trzydziestolecia. To dobrze, że zaczynamy ten dwa tysiące dwudziesty rok właśnie od takiego akcentu tutaj w Cegłowie związanego z tak naprawdę odbudową prawdziwego samorządu trzydzieści lat temu. Bardzo serdecznie gratuluję kolego wójcie. Bardzo dziękuję za to, że tak, z taką determinacją tę gminę rozwijasz. Staramy się pomagać. Ten obiekt jest wielkim sukcesem. Będziemy zawsze pomagali tam, gdzie będą dobre inicjatywy. Jesteście wspaniałą gminą, rozwijającą się. Macie mądrych gospodarzy, myślę tu i o Radzie, i o panu wójcie. Dobrej przyszłości wam życzę. Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim te brawa należą się wójtowi, bo gdyby nie te wnioski, które składa, tych dofinansowań by nie było. Więc proszę o brawa dla wójta. Obserwuję od lat, jak rozwija tą gminę i jak bardzo jest aktywny, bo to nie jest tak, że te pieniądze od tak sobie leżą i się wystarczy po nie schylić. Naprawdę trzeba te wnioski dobrze przygotować.
S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. Duszki, duszki, duszki leśne wstają co dzień bardzo wcześnie i ziewając raz po raz zaczynają sprzątać las. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lasach zielonych. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. Czemu różni panowie stawiają świat na głowie? I czemu wszędzie muszą malować czarnym tuszem? Czemu giną kolory i lasy bardziej bory, a w niebie wielkie dziury, a w ziemi same rury? I chcemy grać zielone, i chcemy za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Nim zepsujecie wszystko, zostawcie nam po listku małej trawce i po truskawce. My chcemy grać zielone, tak, tak, tak. My Chcemy grać zielone, tak, tak, tak. My chcemy grać zielone, tak, tak, tak.
W zgodzie i z pożytkiem i dla O S P, i dla Kulturoteki będzie, będzie ten obiekt dobrze zarządzany, czego wam, drodzy panowie, życzę.
Nieważne, podchodzą do głównego pomieszczenia.
Hulały wróble pod lamówką, hulały, hulały wróble pod lamówką. Ja też hulałam, kiedy byłam wdówką. Ja też hulałam, kiedy byłam wdówką.
Gdzieś ty się tak podziewała przez te całe lata?
Wstyd mi powiedzieć, moja kumo, we więźniu siedziałam.
Ty we więźniu?
We więźniu siedziałam i to za kurę.
Kochano, za kurę? To chyba jakaś była, jakaś chyba była, nie wiem, złota kura?
Za kurę. A tak ci powiem, moja kumo, tylko tobie. Tak ci ta moja kura w ogródku grzebała, grzebała i wygrzebała teściową.
O, kochana. I gdzie? Kiedyś to nas było, wiesz, mieliśmy koło gospodyń, takie tylko, wiesz, nie rejestrowane. A teraz tośmy się zarejestrowaliśmy, dostaliśmy trzy tysiące, ale wiesz, co ci powiem? Tylko nam starczyło na jedną imprezę. Nie wiem, nie wiem, kto to będzie dalej. I, i, i co? Kiedyś to ci nas było tak koło piętnastu, jakśmy się zakładali to stowarzyszenie.
No to tak sporo.
No tak sporo. To było tak na sztuki, ale teraz to my już na wagę jesteśmy. No, no.
Ja se stary potrzeba mi młodej. Oj stary, ja se stary potrzeba mi młodej. Oj, żeby mi prowadzała konika do wody.
Często to się zdarza, nie są to przypadki. Trafiają do lasu domowe odpadki. Domowe odpadki i przeróżne śmieci. Nie róbmy z lasu wysypiska śmieci. Trzeba o tym mówić i naród oświecić. Nauczmy się wreszcie segregować śmieci.
Bardzo Ciebie zapraszamy. To Ty jesteś tym legendarnym przyczynkiem już prawie do tego, że dzisiaj możemy tutaj być i się radować tym świętem. Zapraszamy Ciebie serdecznie, panie wójcie. Prosimy o podziękowania i złożenie oczywiście tabliczki.
To była, to była ukrywana niespodzianka. E, jeszcze raz w swoim imieniu dziękujemy, że troszeczkę może los tak chciał, troszeczkę przypadek, ale rzeczywiście ten moment, ta chwila sprawiło, że, że ta komunikacja między mną a panem marszałkiem zafunkcjonowała, a bez tego chleba na zakwasie by to się nie stało. Wszystkiego dobrego, gratulujemy i dziękujemy.
A w kominie szurum burum, a na polu wiatr do wtóru, a na chmurze bal do rana, a pogoda rozśpiewana. Zielono mi i spokojnie, zielono mi. Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach, aż kurzy się z niej. Trzeszczy wszystko dokoła, ściany i dach. Gorąco, że hej, pobiegnij tam do niej, szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już zwołał prawie pół wsi. Pomagaj i ty, płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie.
To oby się te słowa piosenki Czesława Niemena nigdy nie spełniły, żeby nie płonęła stodoła, niech płoną nasze serca, niech płonie nasza energia, e, niech dopisują na humory, a naszym druhom życzymy, żeby jak najmniej wjeżdżali na akcje bojowe, a jak najwięcej uczestniczyli w naszym życiu społecznym.
To sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop naspał. Zbrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłam i ja, a, a, o.